Co ja teraz zrobię? Natnę wzdłuż tego sera skórę w ten sposób. Zobaczcie. Będę nacinał równomiernie. To nie jest łatwa rzecz. Chodź do mnie.
Patrz, jak mu równo idzie.
Sobie nóż w ten sposób.
U nas tak nie robimy. O.
Ok. Bierzesz następny. Przewracasz. Ten wyciągasz. Przewracasz.
My wam postawimy obiad.
Jedziemy do Gniezna dzisiaj. I teraz już następne razy głębiej wchodzisz, ok?
My mamy takie.
Mamy. I teraz robimy po prostu tak.
Bo 3200 do zera.
I proszę bardzo. Otwarte.